Od 5 miesięcy inflacja pozostaje na poziomie przewidywanym przez Narodowy Bank Polski. To efekt działań podjętych przez Bank Centralny. Jednak szanse na obniżenie stóp procentowych odsuwają się w czasie. Czeka nas niestety wzrost cen towarów i usług, do których doprowadzą wzrosty cen energii.
Sytuacja gospodarcza jest bardzo dobra. Polska poradziła sobie z problemami wywołanymi przez pandemię i wojnę na Ukrainie. Potwierdzają to dane Narodowego Banku Polskiego.
Nasze PKB jest o 11% większe niż przed pandemią. Szybko rosną też bardzo wynagrodzenia, w tym w ujęciu realnym.
O wiele niższy wzrost gospodarczy zanotowały m.in. kraje strefy euro oraz najbliżsi sąsiedzi Polski. To efekt właściwej polityki pieniężnej, którą możemy prowadzić dzięki własnej walucie, przekonywał prezes NBP profesor Adam Glapiński.
Własna waluta powoduje, że my elastycznie reagujemy na zmiany tych parametrów zewnętrznych. Reagujemy kursem złotego, a nie bezrobociem, a nie kryzysem, a nie upadkiem firm. Cała gospodarka się kręci, tylko zmienia się kurs złotego.
W 2024 roku polska gospodarka według szacunków NBP urośnie o 3%. Dane ekonomiczne potwierdzają, że działania Banku Centralnego w odpowiedzi na rosnące ceny były właściwe. Udało się ograniczyć inflację wywołaną przez pandemię i wojnę na Ukrainie. W czerwcu wyniosła 2,6%.
Za nami zatem jest bardzo udana pierwsza połowa roku. I to pomimo wzrostu, jak Państwo wiedzą, podatku VAT na żywność od kwietnia. Ten wzrost cen związany ewentualnie z tym podwyżką podatku VAT nie wywołał skutku większego niż takiego, który by spowodował, żebyśmy zeszli z celu inflacyjnego.
Z powodu ograniczenia przez rząd dopłat do energii elektrycznej i ogrzewania ceny wzrosną w lipcu o 1,6%.
Inflacja może jeszcze wzrosnąć trochę na początku przyszłego roku. Wtedy przestaną obowiązywać te maksymalne ceny energii elektrycznej. No i zostanie przywrócona tak zwana opłata mocowa. Ona też na razie nie ma, zostanie przywrócona opłata mocowa. Razem to szacujemy o jakieś 1,3 podniesie w górę wskaźnik inflacji.
W związku z tymczasowym wzrostem inflacji prezes NBP nie przewiduje obniżki stóp procentowych w tym i następnym roku. Obniżka według profesora Adama Glapińskiego będzie możliwa dopiero w 2026 roku.